Witajcie, tu Pejtrzik, kolejna adwentowa degustacja. No i przed muszę dać tym małym stworzonkom, bo mi tu już oblazły, miauczą. I żeby wszystko przebiegło bez zakłóceń, to muszę tu nasypać. Dzisiaj mam takie jakieś puszki, chrupki ze puszki. To jakiś taki mały dodatek jest. I tu mu jeszcze jedno, ale kurczę, tu mu takie i takie do moich dwoje, ale... Ale widzę, że ej, ty mi sam łabuzujesz, już za drzwi, idźcie za drzwi, bo to ty mi sam podepcesz, chodź, chodź, ty też chodź. Nie wyrywać się i no pójdziecie najpierw za drzwi, bo z wami się inaczej nie da, bo to one są takie rozbestwione, te stworzenia, że, że im się nie da. Tu to ma takie hmm, pora takich chrupeczek jako dodatek. A może do mnie taki miks, tu jest. Taki miks chrupków tu. I może jeszcze miks taki, o. Widzisz, będę miał miks chrupek. No. Dobra, myślę, starczy. Za bardzo im tu nie wolno. Nie wolno im tu za bardzo poważać. Włazujcie, wlazujcie. No. Jak łapczywie żrą. A my też pijemy ino z kulturą. Numer osiemnaście dzisiaj. Butelka. Butelka, hej. Wpisz swoje imię. Muszę sobie potem wpisać. Peter. Albo Pejtrzik. Albo Pedrito, albo jak mnie tam nazywają. Dziękuję, że jesteś. Hazy I P A. sześć przecinek dwa alkoholu. Piwo jasne, niepasteryzowane, niefiltrowane piwo kraftowe wyprodukowane w Polsce przez browar Jastrzębie. Woda, słód jęczmienny, pszeniczny, owsiany, płatki owsiane, chmiele, chmiel melon, sabro, citra, acharoma, drożdże. szesnaście B L G, butelka bezzwrotna, czyli takie dosyć mocne piwko. I jeszcze jest opis. Neofalowe piwo uznane dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. Hazy I P A to przede wszystkim jasne piwo o charakterystycznym zamgleniu hazy, mętności i pięknej, gęstej białej pianie oraz wyczuwalnej goryczce. W smaku znajdziesz soczystość uzyskaną chmieli nadającym piwa aromatów białych, tropikalnych, soczystych owoców. Gotowi na ponowne odkrycie Ameryki.
No, obejrzymy, czy tu. No, do Ameryki nie ma, raczej by wolał do Rusów. W Rusach jak było, w Rusach było fajnie. W Ameryce to tak podobno to już nie ta Ameryka co kiedyś. No, ale do Rusów teraz się za bardzo nie idzie wybrać, bo jest wojna, a do Ameryki to pewnie idzie, ale pewnie to nie są tanie rzeczy. Taki może nie przelot, ale koszty życia już w Ameryce nie są takie jak kiedyś. No ale piwa robią dobre, to bez dwóch zdań. No ale nie trzeba jechać do Ameryki, żeby się piwka amerykańskiego napić. Możemy się tak wybrać wirtualnie. Dobra, nalejemy se. No tak, żeby mi się tu jakaś pianka utworzyła. No jest, piana jest taką elegancką, taką zamgloną faktycznie. To piwo takie jest zamglone. No i tak pachnie, tak. Nie tak I P ą, tak typowo, no inaczej tak pachnie. Takim jakimś takim, jakiś taki dziwno, dziwno ta goryczka, jest taki dziwny jakiś chmiel. Nie wiem, pierun wie jakiś. Oraz wyczuwalnej goryczce uzyskano aromaty białych, tropikalnych owoców. No to może to, to są te białe, tropikalne owocki. A jako będzie smakować? Hmm, w smaku ta, ta gorycz jest nie to tak, no, taką przeleżana, jakaś ta gorycz jest taką, no, no, nie podchodzi mi ta gorycz, ona jest taką, taką dziwną. Ona jest taką, no, od tych owoców tropikalnych, ale jakoś taką, no nie wiem, albo mnie ten, tak, ten styl nie podchodzi, albo ona jest taką dziwną. Chyba to mnie to nie podchodzi, bo ta gorycz jest, ona jest taką, no, charakterystyczną, taką jest, no, trzeba to lubić. Bo ja tak I P A klasyczną, ona jest ta gorycz, jest taką kontrasłodową jest, a tu tego nie ma. Tu jest taką, no, jest słód owsiany i jest tak inny trochę jest, właśnie w tym stylu takim nowofalowym. Bo te klasyczne I P Y one są takie bardziej, no, bardziej klasycznie, a tu jest tak troszkę jakby już coś tak udziwnione. I dosyć, dosyć ciężko się te piwo pije. Tak, no, Take ciynżke cytrusy, jŏ bych powiedzioł. Na pewno tu je dużo ciała, dużo, to je do piwa podobne, to niy je piwo z sokiym, bo tu je wyraźnŏ gorycz, wyraźnie je takŏ owsianŏ słodowość, wyraźnie tu je dużo takij podbudowy, solidny piwo, nawet, nawet czuć, że ône mŏ tak powyżyj pięć procent alkoholu. Ale to trza lubić. Kożdy musi znaleźć swōj smak dlŏ siebie. Mie na przykład to niy podchodzi, bo jŏ wolã I P A jednak take bardzij klasyczne. Takie jedyn chmiel, jedyn aromat, takie no konkret. A jak je tego tak za dużo, to je tak to bardzo rozłożōne i tu późnij niy ma czegoś takigo dominującego. No je akcent tak bardzo, no bardzo rozłożōny, ale niby to je dobrze, ale, ale niby niedobrze, no. Niy wiym, no mie te piwko tak niy zachwyciło. Taką cztery nawet z minusym w skali, skali szkolnyj. Myślã, bo tu coś, no, niy wiym, jak dlŏ mie to ôno niy je dobre, niy je takie, niy je tyż niy wiadōmo jakie złe, ale do, do wybitności to mu tu tak brakuje. No ale piwko sie kupuje po to, żeby sprōbować i jak bydzie smakować, to se kupisz jeszcze jedna butelka, niy? Tym bardzij take kraftowe piwo. Kraftowe to tak kożdy musi znaleźć, znaleźć coś dlŏ siebie. Jŏ na przykład w tym piwie nic do siebie niy znalŏz. Prost, widzimy sie jutro. Mōm nadzieja, jutro no bydzie dobre piwko, pewnie coś dobrego bydzie. Bo już te złe piwa sie już chyba pokōńczyły, bo jeszcze parę dni zostało. Pewnie żech tam na kōniec jakeś sztosiki przigotowoł. No już jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, sześć jeszcze chyba zostało, jak dobrze liczã. Sześć abo siedym. Także już trzy czwarte, trzy czwarte za nami, jeszcze tydziyń i, i Wigilijŏ. Prost, do jutra.